Krajowa Administracja Skarbowa. Niektórzy uważają ją za demona i destruktora polskiej przedsiębiorczości, inni z kolei wskazują, że bez sprawnie działającego systemu podatkowego nie byłoby możliwe istnienie państwa polskiego. Jaka jest prawda o K A S? Tego wiemy, dowiemy się dzisiaj od Agaty Jagodzińskiej, działaczki związkowej z Krajowej Administracji Skarbowej. Piotr Nowak, zapraszam na program Gość Infor kropka p l. Ze mną w studio Agata Jagodzińska, Krajowa Administracja Skarbowa, tak, a także działaczka związkowa. Kilka miesięcy temu została pani bohaterką polskiego Twittera, po tym jak ujawniła pani proceder polegający na tym, że w restauracjach właściciele wystawiają fałszywe paragony, tak zwane rachunki kelnerskie. No i pani post miał tam gigantyczne zasięgi na Twitterze. To chyba niecodzienna sytuacja w Polsce, że urzędniczka z własnej inicjatywy wychodzi naprzeciw, zwalcza pewną patologię życia publicznego.
Tak, dzień dobry Państwu, dzień dobry Panu. Faktycznie jest to niecodzienne, ale uważam, że właśnie tak to powinno wyglądać. Powinniśmy działać jako nowoczesne związki zawodowe, a jestem działaczką związkową i też pracownikiem Krajowej Administracji Skarbowej, propaństwowo, propracowniczo. Ja bardzo się cieszę, że ten mój wpis na portalu społecznościowym zyskał tak ogromne zasięgi wielomilionowe, gdyż wielu i wielu obywateli naszych dowiedziało się, jak powinien wyglądać prawidłowy paragon fiskalny, ponieważ jak wynikało z tych wszystkich komentarzy, które się ukazały pod tym wpisem, ta świadomość jest bardzo mała.
Dobrze, to niech pani może wyjaśni naszym widzom, jaka jest różnica pomiędzy paragonem kelnerskim a paragonem fiskalnym.
Tak, więc para, rachunek kelnerski czy paragon kelnerski to jest taki rachunek, który służy do rozliczeń wewnętrznych pomiędzy kelnerami czy też kelnerami, kelnerami a właścicielem. E, służy ich organizacji pracy. Natomiast paragon fiskalny jest dokumentem, e, który nam zaświadcza to, że ta usługa czy ten produkt został e, prawidłowo zaewidencjonowany na kasie fiskalnej, czyli za sprzedaż tego produktu i tej usługi zostanie odprowadzony podatek V A T oraz podatek dochodowy. Paragon fiskalny od rachunku kelnerskiego różni się tym, że na, jak dostajemy, bo zazwyczaj kelner, jak już mówimy o restauracji, przynosi nam taki paragon fiskalny wraz z terminalem, jak płacimy.
To na środku powinien widnieć napis e, paragon fiskalny. On jest zazwyczaj powiększony dużymi, tłustymi literami.
Mhm.
Powinien Po, dokładnie tak.
Jeżeli tego nie ma, to nie mamy pewności, czy podatek został odprowadzony.
Powinien być numer, numer unikatowy kasy mhm. oraz N I P sprzedawcy. Wtedy wiemy, że ten przedsiębiorca jest uczciwym przedsiębiorcą i odprowadza podatki.
Jesteśmy na forum ekonomicznym w Karpaczu, a w środowiskach biznesowych oszukiwanie podatkowe, unikanie opodatkowania, czy też obniżanie podstawy opodatkowania, no to często jest traktowane jako przejaw przedsiębiorczości. Oczywiście nie wśród wszystkich przedsiębiorców, natomiast zdarzają się takie przypadki.
Tak.
Jest pewien wysoki, myślę, że zbyt wysoki stopień tolerancji społecznej dla tego typu praktyk. Jak pani odbiera, że wciąż w Polsce takie zachowania są tolerowane?
Tak, są. I właśnie też widziałam to bardzo pod tymi komentarzami, gdzie ujawniłam, że ten rachunek kelnerski to jest tak naprawdę unikanie opodatkowania, tak? Gdzie polało się dużo hejtu.
Polało się trochę hejtu?
Ja jestem do niego przyzwyczajona, natomiast właśnie tam były takie wpisy, że e, politycy nas okradają, no to my nie będziemy też płacić podatków, tak? Więc przede wszystkim e, uważam, że mm, prawo podatkowe powinno być przejrzyste, powinno być jasne, a przedsiębiorca, obywatel powinien wiedzieć, mieć pewność, że te podatki, które on płaci, są odprowadzane i są właściwie wykorzystywane, czyli na szkoły, na ulice, na szpitale. Wtedy ta jego świadomość, że on też się musi dołożyć do tego wspólnego interesu, jakim jest dobre państwo, w którym chce żyć, że ten jego podatek tam zostanie odprowadzony. W mojej ocenie troszeczkę ta świadomość i to kombinowanie się troszeczkę zmniejszyło i ta świadomość się polepszyła, aczkolwiek jest jeszcze w mojej ocenie trochę duża. Znaczy troszkę za dużo jest tego kombinowania. Może to też wynika, że no jeszcze musimy troszeczkę gonić w tym rozwoju gospodarczym.
No właśnie, pewnie to dotyczy przede wszystkim też mikroprzedsiębiorstw, te, które mają, balansują na krawędzi, mają bardzo niską stopę zyskowności i też często takie mm, oszukiwanie jest przejawem walki o przetrwanie.
Mhm.
A chciałbym, może żeby pani wytłumaczyła, bo żyjemy w tej chwili w czasach geopolitycznej niestabilności. Mamy y, wojnę na wschodzie. W Polsce wystrzeliły wydatki na zbrojenia. Musimy mieć odpowiednio przygotowaną infrastrukturę, również krytyczną. Jakie znaczenie w tej całej konstelacji globalnych wypadków ma sprawne funkcjonowanie Krajowej Administracji Skarbowej?
Krajowa Administracja Skarbowa ma ogromne znaczenie dla stabilizacji całego państwa. Ogólnie silna administracja to silne państwo. To każdy powinien sobie zdawać z tego sprawę. A Krajowa Administracja Skarbowa to jest ten organ, który jest odpowiedzialny za zbieranie podatków od ludzi i przekazywanie do budżetu. To Krajowa, w związku z tym Krajowa Administracja Skarbowa musi być efektywna, musi efektywnie te podatki zbierać.
Bardzo ważne oczywiście to jest w kontekście tego, co się dzieje w tej chwili na świecie. No musimy dokonywać zakupów S P V, tak, czyli sprzętu wojskowego. Musimy ten sprzęt utrzymać. Wiemy, że się wydatki na zbrojenia zwiększyły, w związku z tym większe są potrzeby, potrzeby pieniężne naszego kraju. Za to wszystko odpowiedzialna jest Krajowa Administracja Skarbowa. Także to jest bardzo ważne, żeby cała administracja była silna i właśnie w kontekście tej wojny cieszę się, że o tym często jest mowa i padają takie pytania, bo tak, silna administracja to silne państwo, a przede wszystkim Krajowa Administracja Skarbowa.
Mhm. Mhm. Czyli w zasadzie, jeżeli unikamy płacenia podatków, bądź w innym stopniu oszukujemy skarbówkę, to w pewnym sensie, w tym samym momencie Władimir Putin zaciera ręce.
Tak, dokładnie tak to jest. Każdy z nas. Musimy współpracować wszyscy. Musimy współpracować. Politycy muszą mm, współpracować, urzędnicy, obywatele. Wszyscy gramy do jednej bramki, mamy jeden wspólny interes. Silne państwo, tak żebyśmy się tutaj mogli czuć bezpiecznie, żeby to silne państwo było.
Mhm.
Musimy mieć pieniądze na zbrojenia, a te pieniądze na zbrojenia idą z podatków.
Powiem pani coś szczerze, ja pani słucham i dostrzegam coś takiego nie co dzień spotykanego, taki patriotyzm służby publicznej. Czy ma pani jakiś wzór, jeśli chodzi o państwa starego kontynentu, gdzie taki etos służby publicznej jest powszechny i popularny?
Mhm. Bardzo dziękuję za to stwierdzenie, bardzo mi jest miło. Powiem panu, że z dyskusji z moimi współpracownikami, a prowadzę na portalu społecznościowym grupę zamkniętą dla pracowników Krajowej Administracji Skarbowej, jest wiele takich osób jak ja, które są tak, działają tak propaństwowo i mamy ogromną świadomość właśnie tego, że tak należy działać, więc jest mi bardzo miło to słyszeć. I przede wszystkim chciałabym też tutaj powiedzieć o tym, że Krajowa Administracja Skarbowa, która jest służbą cywilną, jest służbą, powinna być apolityczna. Apolityczność ma ogromne znaczenie. Urzędnik powinien być apolityczny. Politycy się mogą zmieniać, a urzędnicy wykwalifikowani powinni zawsze pozostać i to również nam zapewnia, zapewni nam tu silną administrację i sprawne państwo.
A z tym jest w Polsce różnie, prawda? Bo często po nowym rozdaniu wyborczym lecą głowy, tak? I każdy wsadza tam swoich kolegów i koleżanki.
Tak, z tym jest różnie. Jeszcze to, co możemy o, o, obecnie zaobserwować, tak, że ym, troszeczkę z tych informacji, które do, nie, do nas docierają, że troszeczkę się tutaj chce pewne organy wykorzystać do rozliczeń politycznych, to nie powinno mieć miejsca, nie powinniśmy na siłę szukać jakichś nieprawidłowości, tylko jak są nieprawidłowości, To je, to je zwalczać. To jest niebezpieczne. Ja to mówię pracownikom, mówię urzędnikom, żeby tutaj zawsze wiedzieli, że muszą działać zgodnie z prawem i żeby nie ulegali żadnym naciskom politycznym, bo tylko apolityczny, um, dobrze wykształcony, dobrze wynagradzany urzędnik będzie dobrze wykonywał swą pracę, a przecież wszystkim nam na tym zależy, prawda? I obywatelom, którzy muszą sprawę załatwić, i przedsiębiorcom, i biznesowi, który współpracuje z administracją skarbową, tak? Wszyscy chcemy apolitycznego urzędnika, dobrze wykwalifikowanego urzędnika, bezstronnego urzędnika. Na tym nam wszystkim powinno zależeć.
Jest pani działaczką związkową, więc doskonale zdaje sobie pani sprawę nie tylko z e, dobrych stron własnej organizacji, ale też z tego, co by należało poprawić. Jak pani ocenia jakość stosunków pracy wewnątrz Krajowej Administracji Skarbowej, bo na tym też polega praca e, działaczki związkowej, na stałym monitoringu ty, tych kwestii. Czy to dobre jest miejsce dla pracowników do rozwoju i do pracy?
Oczywiście, jak, zacznę od tego, jak każda organizacja mamy swoje problemy, ale <laughs> o, oczywiście opowiem panu redaktorowi zaraz o tych problemach, ale chciałam najpierw powiedzieć, że zachęcam i zapraszam do pracy w Krajowej Administracji Skarbowej i uważam, że na tle innych korporacji czy organizacji, no bo wiemy, śledzimy, nasza organizacja wyróżnia się dosyć przyjaznym środowiskiem pracy i można się tutaj wiele nauczyć, a tą wiedzę wykorzystać później w pracy, ale chcielibyśmy oczywiście, żeby nasi pracownicy zostawali w naszej organizacji.
Niech pani opowie o tych problemach trochę.
Problemów mamy, mamy troszeczkę. No, zacznę od tego największego problemu, czyli od tego, że nadal urzędnicy są zbyt nisko wynagradzani. To właśnie powoduje, że nie jesteśmy konkurencyjni dla, dla nowych pracowników, którzy uciekają do sektora prywatnego, a tak jak już...
To może zostają tylko ci z etosem. <laughs>
<laughs> Nie, no przede wszystkim też każdy no, musi żyć, ma rodzinę, prawda, a też te pokolenie się zmienia i czego innego oczekuje. I no, należy wynagrodzenia poprawić, tak? Chociaż ja, jeśli chodzi o administrację, to akurat w Krajowej Administracji Skarbowej te zarobki są nieco wyższe w porównaniu z innymi branżami służby cywilnej, no bo na dzień dobry taki pracownik, który przychodzi do Krajowej Administracji Skarbowej, który nie ma żadnego stażu pracy, bo mamy też w składnikach wynagrodzenia staż pracy, dostaje sześć tysięcy sto złotych brutto na, na takie dzień dobry. Potem może dostawać różne wydatki, dodatki, przede wszystkim te, jak na budżetówkę, tak Krajowa Administracja Skarbowa, to mamy dzięki wywalczonym e, przez związki tak zwanym uchwałom modernizacyjnym, która modernizowała również nasze, e, nasze wynagrodzenia, ale to dzięki sile ludzi, tak?
To faktycznie jak na budżetówkę to, to jest całkiem przyzwoicie. Mhm. Również związków zawodowych.
<laughs> Oczywiście również związków zawodowych.
A właśnie, chciałem dopytać, bo to nie jest łatwa sprawa być y, związkowczynią w K A S, bo wy przecież nie możecie strajkować, prawda?
Tak, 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 tak.
No to jak protestujecie? Jak się domagacie w takim razie? Jakie formy nacisku stosujecie?
Na szczęście możemy.
Mhm.
<laughs> Tworzyć, zrzeszać się w związkach zawodowych i w sposób, który daje nam prawo domagać się i walczyć o lepsze warunki pracy, płacy. Ustawa o służbie cywilnej, o K A S oczywiście zabrania nam strajkować, ale nie zabrania nam protestować. Jak walczyliśmy mocniej przed kilku laty o, o podwyżki, to stosowaliśmy takie formy protestu, które są zgodne z prawem, czyli to częstsze stosowanie przerw, wolniejsza praca, tego typu, tak?
Mhm.
Tego typu naciski, no, <laughs> takie, które może...
Słyszałem też, że w niektórych instytucjach pracownicy przychodzą ubrani w danym kolorze, żeby na przykład tak. pokazać jedność.
Też, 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 też takie, takie różne formy mogą być, tak, tak.
Też, też tak, takie. A co jest największym wyzwaniem dla Krajowej Administracji Skarbowej w najbliższych latach? Czy jest to cyfryzacja, czy może cyberbezpieczeństwo, może utrzymanie i pozyskanie wartościowych pracowników?
Od razu, odpo- zanim panu odpowiem na to pytanie, chciałam się właśnie tutaj pochwalić, że jeżeli chodzi o cyfryzację, to polska skarbówka jest jedną z najlepiej zautomatyzowanych, zinformatyzowanych skarbówek na świecie. Czy wiedział pan o tym?
Nie, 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 nie.
<laughs> Tak.
Wydawało się, że my jesteśmy do tyłu z cyfryzacją, a tutaj
Nie, nie, nie. Na P I T elektroniczny pan z pewnością już od dawna składa, tak.
tak. I wiem, że już nawet nie trzeba rozliczać, bo to robi też urzędnicy.
Nie, dokładnie tak.
No to ten moment doceniłem, bo zawsze się spóźniałem z tym pitem.
Coraz więcej usług, tak. Coraz więcej usług wprowadzamy. Elektroniczne usługi um, są u nas na bardzo wysokim poziomie. Oczywiście musimy jeszcze dopracować, niektóre systemy muszą być bardziej kompatybilne ze sobą, więc to na pewno z tym wyzwaniem sobie bardzo dobrze radzimy. Myślę, że największym wyzwaniem, i tak ja to oceniam jako i pracownik, i działacz związkowy, to jest to, żeby zatrzym- pozyskać i zatrzymać wartościowych pracowników, wartościowych, merytorycznych, dobrze wykształconych.
Mhm.
Jak ja zaczynałam pracę w Krajowej Administracji Skarbowej dwadzieścia parę lat temu, to żeby dostać pracę w Urzędzie Skarbowym, należało mieć wyższe wykształcenie o kierunku ekonomicznym lub prawnym. W tej chwili do skarbówki wystarczy średnie wykształcenie, średnie, tak?
Mhm.
Już nie mówiąc o żadnym profilu. To doszło do tego z uwagi na, na, na nasze słabe zarobki. To jest duży błąd, powinniśmy wrócić do tych wymagań, bo tak jak już mówiłam wcześniej, no, dobrze wykwalifikowany urzędnik to zapewnienie tego stosowania prawa, jasnych decyzji i tak dalej.
Mhm.
Także zatrzymanie wartościowych ludzi, a to się też wiąże oczywiście z tymi zarobkami, że one muszą być podniesione.
Mhm.
To jest dla mnie chyba największe wyzwanie, że jakość utrzymać, poprawić jakość kadry, utrzymać jakość kadry. Też mamy za mało etatów, powinniśmy zostać doetatyzowani. To, to ciągle nie jest, ciągle brakuje pieniędzy, wie pan. Za każdym razem jak przychodzi właśnie nowa władza, nowy minister, to zawsze jest, że Za mało pieniędzy, na to za mało pieniędzy.
Mhm.
Ciągle tych pieniędzy jest za mało w związku z...
Pani jest dumna, że pani jest urzędniczką K A S, prawda?
Tak, tak, to widać, prawda?
Właśnie to widać, to widać. A niech pani powie szczerze, czy dobry urzędnik K A S, czy urzędniczka to powinna być osoba empatyczna, czy wręcz odwrotnie, bezwzględna?
Nie, empatyczna, empatyczna, tak, tak, tak.
Empatyczna.
Musi też umieć zrozumieć i rozumieć ludzi, tak? Ale właśnie musi też znać prawo yy, i, i przy znajomość prawa wraz z tą empatią myślę, że będzie dawała takie decyzje, z których później nawet jak jakiś tak przedsiębiorca zrobi błąd czy coś, to już później w ogóle nie będzie chciał, będzie mu wstyd, tak? Bo wie, że ten błąd zrobił, a my żeśmy go znaleźli, no i już tak nie, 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 nie popełni drugi raz tego błędu.
I tu postawimy kropkę. Agata Jagodzińska, działaczka związkowa z Krajowej Administracji e, Skarbowej, była moim i Państwa gościem. Dziękuję serdecznie. Dziękuję.
Dziękuję panu, dziękuję państwu. Nic nie powiedziałam o nowym szefie K A S, z którego nie jestem zadowolona w ogóle. Bo nam utrudnia dialog, nie odpowiada na maile w ogóle, jest, nie odpowiada na informację publiczną.
Dziękuję. No, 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 no. A,